Bywają chwile, gdy rozmowa z pozoru zwyczajna, nic nieznacząca, zaczynająca się od błahego czy mógłbyś lub pamiętasz jak, nagle wymyka się spod kontroli, jak źle poprowadzony samochód na oblodzonej drodze. Jeszcze przed momentem miałaś na myśli jedno, a on usłyszał coś zupełnie innego. I zanim się obejrzycie, zamiast dzielić się myślami, siedzicie w ciszy, napięcie wisi w powietrzu jak przed burzą. Nie było krzyku, nie było wielkich oskarżeń, tylko to dziwne, lepkie uczucie niezrozumienia. Jakby słowa, które padły, były cienką warstwą lodu na stawie, przejrzystą, zwodniczą, pękającą w najmniej spodziewanym momencie. Prawda jest taka, że związek, małżeństwo nie rozpada się od jednej wielkiej katastrofy. Nie niszczy go pojedyncza burza. Nie. To te drobne rysy, powolne przesunięcia tektoniczne w codziennych rozmowach, zbierające się w ciszy jak warstwa kurzu. To te momenty, gdy jedno mówi nie o to mi chodziło, a drugie oddycha ciężko i odpowiada, ale właśnie tak to zabrzmiało. A jednak jest sposób, by się przez to przedostać. Jak most zawieszony nad rwącą rzeką, kilka prostych słów, formuł może sprawić, że poczujecie się znów po tej samej stronie. Nie uratują oczywiście te słowa każdej rozmowy, nie sprawią, że te formuły nigdy więcej nie będziecie mieli wątpliwości, o co wam chodzi, ale mogą być latarnią w ciemności, mogą być światłem w miejscu, gdzie łatwo się zgubić. Oto dziesięć zdań, które mogą uratować każdą rozmowę. Pierwsza. Słyszę, że mówisz. Czy nie byłoby cudownie, gdybyśmy zawsze rozumieli dokładnie to, co druga osoba chce powiedzieć? Ale język to tylko mapa, a nie sama droga. To zdanie pozwala upewnić się, że patrzymy na tą samą trasę, zanim ruszymy dalej. Drugie. Czy możesz mi pomóc zrozumieć, co masz na myśli? Czasami pytanie to akt największej miłości. Zamiast założeń – ciekawość. Zamiast defensywy – przestrzeń na wyjaśnienie. Trzy. Kiedy powiedziałeś to i tamto, poczułam to i to, czy to miałeś na myśli? Słowa to tylko fragmenty prawdy rozrzucone jako kruchy. To zdanie pozwala poskładać je w coś pełniejszego, zanim nieporozumienie zapuści korzenie. Cztery. Nie potrzebuję teraz rozwiązania, potrzebuję tylko, żebyś mnie posłuchał.
Bo czasami nie chodzi o odpowiedź, nie chodzi o logikę. Chodzi o ciepło dłoni na dłoni, o poczucie, że ktoś naprawdę jest obok, nawet jeśli nie ma rozwiązania. Pięć. Wiem, że nie miałeś tego na myśli, ale kiedy powiedziałeś to czy tamto, to mnie zabolało. Nie atak, nie mur, po prostu most, delikatnie rzucony nad przepaścią między tym, co zostało powiedziane, a tym, co zostało usłyszane. Sześć. Doceniam, że się tym ze mną podzieliłeś. Czy ja też mogę podzielić się tym, co czuję? Rozmowa to nie jednostronna transmisja, to taniec. A w tańcu, jeśli jedno prowadzi za mocno, drugie może stracić rytm. Siedem. Czy możemy wcisnąć pauzę i wrócić do tego później? Bo czasami lepiej zrobić przerwę, niż mówić rzeczy, których będziemy żałowali. Czasami cisza jest lepsza niż źle dobrane słowa. Osiem. Jak mogę cię teraz wesprzeć? Nie co zrobiłeś źle, nie dlaczego nie rozumiesz, ale jak mogę być dla ciebie? Czasami to jedyne, czego naprawdę potrzeba. Dziewięć. Zanim odpowiem, upewnij się, że dobrze zrozumiałam. Czujesz się, ponieważ... Prawda? Tak łatwo skoczyć do wniosków. Tak łatwo pomyśleć, że już wszystko wiemy. Ale czasami jedno pytanie potrafi ocalić całą rozmowę. Dziesięć. Kocham cię i chcę, żebyśmy byli w tej samej drużynie. Jak możemy to wspólnie rozwiązać? Bo na końcu dnia nie chodzi o to, kto wygrał kłótnię, chodzi o to, by nie przegrać siebie nawzajem. I jedno istotne pytanie, czy chcesz mieć rację, czy relację? Dlaczego te pytania, te formuły działają? Bo słowa mogą ranić, ale mogą też leczyć. Bo rozmowa to nie tylko wymiana zdań, ale budowanie czegoś wspólnego. Bo związek, małżeństwo to nie tylko chwile, kiedy się rozumiemy, ale przede wszystkim te, w których postanawiamy spróbować się zrozumieć mimo wszystko. Nieporozumienia będą się zdarzać, ale jeśli mamy odpowiednie narzędzia, możemy nauczyć się przechodzić przez nie z większą czułością, spokojem i miłością. Jak podróżni, którzy trzymają się za ręce, nawet gdy droga robi się zbyt kręta. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie. Pozdrawiam, miłość w Tobie.